Pochwalony Jezus Chrystus. Cały czas są wakacje, możemy się cieszyć tym, że jest ciepło, tym, że Bóg jest z nami, że to wszystko jest dzięki Niemu, wszystko jest łaską. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi o prawie liturgicznym, o prawie świątynnym. Uczniowie Jego, będąc głodni, w szabat zaczęli zrywać kłosy i jeść. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. Jezus to wyjaśnia, że mogą. A mogą dlaczego? Dlatego, że prawo świątynne, ono jest ważne, ale człowiek jest ważniejszy. To, co w nas jest, jest ważniejsze. To prawo ma nam służyć, pomagać zbliżyć się do Boga, być w dobrej kondycji, a nie ma nas ograniczać. Potrzebujemy we wszystkim bycia elastycznym, aby bardziej kochać. Można być spiętym, sztywnym takim i to nie jest dobre, bo człowiek spięty bardzo tak patrzy wąsko, a człowiek elastyczny, otwarty powoduje, że miłość może się rozwijać. Gdy widzimy w sobie takie symptomy, że gdzieś jestem człowiekiem spiętym, to bardzo Cię zachęcam do tego, żeby mówić: Panie, uwolnij mnie od tego, ja nie chcę być spięty, bo to wielokrotnie coś zabije, kogoś zabije, tylko dlatego, że jestem spięty. A rozumienie szabatu i prawa szabatowego, bo Jezus mówi, ja nic nie przynoszę, nic nie znoszę, żadnego prawa. A jednocześnie pokazuje, że to prawo świątynne, które dotyczy przestrzegania dnia świętego, czyli szabatu, soboty, dnia, kiedy Bóg odpoczywa. Że to nie jest, to jest ważne, ale to nie jest najważniejsze w kontekście miłości człowieka. Pomyślmy sobie trochę o tym. Nasze różne myślenie o przepisach, o różnych rzeczach, to ma służyć człowiekowi. Jeżeli to nie prowadzi do wiary, do zjednoczenia z Bogiem, coś trzeba przekroczyć, trzeba być elastycznym, żeby człowiekowi dać nadzieję, żeby go obudzić do wiary, żeby chciał podejść do Chrystusa. Pomyślmy o tym i na to Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam pięknego dnia, pięknego tygodnia, dalej weekendu. Niech wszystko będzie w Chrystusie. On jest naszym Panem. I tutaj poniżej jest teledysk Mocni w Duchu. Zapraszam, żeby się nim pomodlić, żebyśmy dalej nasze serce poddawali łasce Bożej. Do zobaczenia.